Jesteśmy kadetami Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Jesteśmy strażakami, a podczas pandemii walczymy na pierwszej linii frontu. Mamy świadomość zagrożenia, jakie niesie ze sobą koronawirus. Szczepimy się dla waszego oraz naszego bezpieczeństwa, żebyśmy mogli znów zacząć żyć jak dotychczas. Pójść na wyczekiwaną premierę do kina, czy też spotkać się w naszej ulubionej restauracji.
Jestem komendantem Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Szczepię się dla bezpieczeństwa moich bliskich, ale przede wszystkim po to, żeby wszystko wróciło do